Cześć wszystkim, tu Krzysztof i Axel z Platinetu. Cały czas pokazujemy Wam, jak kemping karawaning jest fajny. Chcieliśmy Was tym razem zaprosić na targi karawaningowe, które będą w najbliższy weekend dwudziestego pierwszego dwudziestego trzeciego marca w Nadarzynie. W hali F, stoisko, sto, stoisko czterdzieści cztery. Będziemy mieć tam ponad sto siedemdziesiąt metrów kwadratowych powierzchni. Jak i od razu zaprosimy Was na targi tydzień później, które również będą w Nadarzynie, motocyklowe targi między dwudziestym ósmym a trzydziestym, gdzie będziemy pokazywać motocykle, skutery, jak i oczywiście promować karawaning i turystykę. A tutaj na targach będziemy Wam prezentować takie samochody od luksusowych, jak pełna Integra z grupy Mobilvetta, Zefiro dwieście osiemdziesiąt siedem, po mniejsze samochody z marki Knaus, Weinsberg, które również będą w naszym wynajmie, w naszej sprzedaży. Tutaj samochód czteroosobowy, bardzo fajny, który Wam tutaj mogę dosłownie w skrócie, w skrócie zademonstrować, gdzie auto jest czteroosobowe. Tu mamy jedno łóżko, tu jak sobie pójdziemy, mamy kolejne, kolejne łóżko. Tu oczywiście mamy bardzo fajną, dużą, przestronną toaletę. A to wszystko zapraszamy, żeby obejrzeć. Oczywiście każdy samochód nasz w standardzie jest w automatycznej skrzyni biegów, z klimatyzacją. I to są takie rzeczy nowoczesne, które nas na pewno będą wyróżniać na rynku. Tu oczywiście też w automacie, na Fordzie od marki Weinsberg, bardzo fajny camper van dla czterech osób do jazdy, dla trzech osób do, do spania, czyli taka rodzina dwa plus jeden lub znajomi. Oczywiście bardzo fajna, duża, przestronna łazienka. Tutaj klimatyzacja w zestawie, oczywiście duże łóżko. Tutaj wszystko, co potrzeba do kamperowania. Także bardzo Was zapraszam tutaj, abyście zobaczyli, jak wyglądają nasze samochody. Mamy ich wiele, zatem zapraszamy na targi i do zobaczenia. Cześć!